Gruntowne wykształcenie zawodowe i sukcesy finansowe idą dziś w parze. Nasza szkoła daje takie możliwości. Jesteśmy w czołówce polskich szkół budowlanych.
Jestem zadowolona z wyboru szkoły. Wzięłam udział w 31. Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Budowlanych. Dzięki temu, że jestem finalistką tejże olimpiady, mam zapewniony indeks na uczelnię wyższą.
To właśnie nasi monterzy zabudowy po raz kolejny zajęli w tym roku drugie miejsce w kraju w ogólnopolskim turnieju budowlanym. Chłopcy przodują w suchej zabudowie oraz w pracach malarsko-tapeciarskich. Po skończeniu nauki nie mają żadnych problemów ze znalezieniem pracy, a zarobków można im tylko pozazdrościć.
Jestem zadowolony z wyboru szkoły. W tym roku biorę udział w projekcie unijnym i mam możliwość zdobycia uprawnień na operatora koparko-ładowarki.
Jestem uczniem klasy trzeciej zawodu technik budownictwa i w tym roku szkolnym uzyskałem stypendium w wysokości około 5000 zł, z czego mogę przeznaczyć na zakup komputera i innych pomocników dydaktycznych. W szkole uczę się projektowania, zasad kosztorysowania i innych ważnych umiejętności przydatnych w przyszłym życiu zawodowym.
Budownictwo to nie wszystko, co oferujemy. Jako jedyna szkoła w mieście prowadzimy kształcenie dualne, gdzie obok nauki teoretycznej praktyka odbywa się w rzemiośle. To właśnie u pracodawców po wcześniejszym podpisaniu umowy o pracę zdobędziecie praktykę, której nie jest w stanie zapewnić wam żadna szkoła. To u nas możecie nauczyć się zawodu.
To dla tych ludzi rury, kolanka, zawory, uszczelki i filtry nie mają tajemnic. Obojętnie, czy do naszych mieszkań płynie w nich woda, gaz czy ciepło. Muszą to wszystko nie tylko zainstalować, odpowiednio połączyć i zmusić do pracy, ale potem też konserwować. Do ich obowiązków należy też zakładanie urządzeń sanitarnych.
Trzeba sporej wiedzy, by deski zmienić w drzwi, okna, schody lub też meble. Ale stolarstwo to także umiejętność przywracania dawnego blasku zniszczonym przedmiotom. Stolarz to jeden z najstarszych zawodów. Jego wyroby towarzyszą ludziom od tysięcy lat. Bardzo się zmienił, bardzo usprawniły go maszyny i komputery. Ale zwróćcie uwagę, na końcu taśmy produkcyjnej zawsze będą potrzebne najważniejsze ręce mistrza, który sprawdzi, czy wszystko zostało wykonane poprawnie. Mówi się o nich potocznie mistrzowie nożyczek i grzebienia. Różne cięcia, różne stylizacje, różne kolory. Cóż, fryzjerom chyba nigdy nie zabraknie pracy. Tak było zresztą od wieków, bo zawsze był ktoś, kto chciał wyglądać ładniej, modniej. Albo najzwyczajniej w świecie nie chciałby zbyt długa grzywka zasłaniała mu oczy. Tnie, gnie i dopasowuje, tak by samochód po stłuczce nie tylko odzyskał swoje kształty, ale także by znów był bezpieczny dla podróżujących w nim ludzi. Do tego dba, by samochodu nie zjadła rdza. Blacharze samochodowi to bardzo poszukiwani fachowcy. Wystarczy tylko w internecie sprawdzić, ile jest dla nich ofert pracy w Polsce i za granicą. Do warsztatów samochodowych jak wszędzie wkroczyły komputery. Jeśli więc elektromechanik będzie umiał dodatkowo po staremu włożyć ręce pod maskę samochodu albo wsłuchać się w pracę silnika, to w każdym warsztacie samochodowym będzie nieocenionym fachowcem. To miejsce dla prawdziwych pasjonatów motoryzacji. Czy wiecie, że kolor samochodu zależy od tego, jak położono na nim lakier? Grubość powłoki, rodzaj podłoża i sposób nakładania – to wszystko ma znaczenie i całą tę wiedzę musi posiąść lakiernik samochodowy. Jeśli do tego ma zmysł plastyczny, będzie wiedział, jak stuningować samochód kumpla. Nieoceniony, prawda?
Wiele osób uważa, że zapach świeżo upieczonego chleba jest jednym z najpiękniejszych aromatów, jakie znają. Co ciekawe, sądzą tak również piekarze, mimo że wciąż mają z nim do czynienia. A sami śmieją się, że w dzień nie muszą pracować, a w nocy spać. Kiedyś faktycznie pracowali nocami i odsypiali dniówkę za dnia. Dziś pracę ułatwiają maszyny, a klienci chcą kupić gorący chleb także wieczorem, więc i wśród piekarzy będzie coraz mniej tych pracujących jedynie w nocy. Dawniej ten zawód wymagał sporej siły i specyficznej odporności. Maszyny zmieniły pracę wędliniarza. Jedno pozostaje tylko niezmienne. Tu niczego nie można zrobić na skróty, bo jak w każdym zawodzie związanym z żywieniem ludzi jest ogromna odpowiedzialność za to, co się wyprodukuje. To tylko pozornie zawód dla łasuchów. Wielu cukierników przyznaje, że na co dzień nie jada ciast i słodyczy. Ale z drugiej strony, czy potrafiliby wymyślać nowe wspaniałe smaki tortów, gdyby doskonale nie znali się na łączeniu biszkoptów, kremów i czekolad?
Mało który zawód zrobił taką karierę w ostatnich latach. Od ukrytego na zapleczu bezimiennego pracownika lokalu gastronomicznego do celebryty goszczącego w programach telewizyjnych, którego kunsztem zachwyca się cały kraj. Ten zawód to kucharz. W zawodzie sprzedawcy kwalifikacje i predyspozycje odgrywają ogromną rolę. Podstawową cechą dobrego sprzedawcy jest oczywiście umiejętność rozmowy z klientem tak, aby doszło do zawarcia umowy kupna-sprzedaży. Dobry sprzedawca musi cechować się znajomością branży oraz firmy, którą reprezentuje.
Jesteśmy szkołą małą, ale bardzo bezpieczną. Zapraszamy wszystkich uczniów do Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 5 w Siedlcach.